Kogo ja widzę? To nasz bohater zza bariery.
Miło cię znowu widzieć, Miltenie. A ty ciągle tutaj, czy znowu tutaj?
Znowu. Po upadku bariery wróciłem do klasztoru magów ognia. Ale gdy paladyni postanowili zejść do doliny, moje doświadczenie i znajomość terenu okazały się bardzo przydatne. Dlatego Najwyższa Rada wysłała mnie tutaj jako magiczne wsparcie dla całej ekspedycji. Pamiętasz jeszcze Gorna, Diega i Lestera?
Oczywiście, że ich pamiętam.
Cóż, Gorn i Diego daleko nie zaszli. Zostali schwytani w dolinie przez paladynów. Tylko Lesterowi udało się prysnąć, chociaż nie wiem, gdzie się teraz podziewa.
Spotkałem Lestera. Jest u Xardasa.
Przynajmniej jedna dobra wiadomość. Cóż, nie mam dla ciebie żadnych dobrych wieści.
Jak się mają sprawy?
Paladyni przybyli tutaj, żeby zgromadzić jak najwięcej magicznej rudy. Ale biorąc pod uwagę smocze ataki i orkową armię, śmiem wątpić, czy im się to uda. Nie, na innosa. Wyczuwam tu obecność czegoś mrocznego, czegoś bardzo złego. Ponura moc wypełnia całą dolinę. Cena za zwycięstwo nad śniącym okazała się bardzo wysoka. Upadek bariery to prawdziwa katastrofa. Jeśli to przetrwamy, możemy mówić o prawdziwym szczęściu.
Ile rudy zgromadziliście do tej pory?
Ile rudy? Ani bryłki! Od jakiegoś czasu nie mamy żadnych wieści od górników. Nie zdziwiłbym się, gdyby już nie żyli. A na domiar złego jesteśmy atakowani przez smoki i hordę orków. Ta wyprawa to jedno wielkie niepowodzenie.
Gdzie są teraz Gorn i Diego?
Cóż, Gorn siedzi w tutejszym lochu za stawianie oporu paladynom. Diego został przydzielony do grupy górników. Porozmawiaj z paladynem imieniem Parcival. To on dobierał ludzi.
Czym się tutaj zajmujesz?
Miałem sprawdzać czystość zgromadzonej rudy, ale na to przyjdzie mi chyba jeszcze poczekać. Chwilowo bawię się w alchemika.
Chodźmy uwolnić Gorna.
To nie takie proste. Gorn jest skazańcem. Przy odrobinie szczęścia Garond wyznaczy jakąś grzywnę, po której zapłaceniu Gorn odzyska wolność.
Tak, to możliwe.
Daj mi znać, gdybyś się czegoś dowiedział.
Zatrzymaj się! Kim jesteś?
Nieważne kim jestem, ważne skąd przychodzę. Niedawno przekroczyłem przełęcz. Będziesz sprawiał problemy, czy po prostu pozwolisz mi wejść?
Skąd miałem wiedzieć? Oczywiście, że cię wpuszczę. Wchodź.
Kto tu dowodzi?
Kapitan Garond wraz ze swymi doradcami, paladynami Orikiem i Parcivalem. Wchodź śmiało. Za dnia kręcą się po sali tronowej na parterze.
Nawet słówka.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
To było oczywiste od dawna.
Doszło do mnie to i owo.
Kogo pilnujesz?
To się kiedykolwiek zmieni.
Więźniów.
A kogo dokładniej?
Kilku skazańców i najemnika Gorna. To twardziel, silny niczym wół.
Innos oświeca wszystkich.
Ledwo obezwładniło go czterech mężczyzn.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Czy możesz mnie wpuścić do lochu?
Nie, nikt nie wejdzie do lochu.
Naprawdę w to wierzysz?
Dotyczy to każdego, ciebie, Miltena i całej reszty. To nie jest knajpa, gdzie można wchodzić i wychodzić, kiedy ci się tylko spodoba.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Zapamiętaj to sobie.
No widzisz, już mi lepiej.
Skąd ty to masz?
Mnie to już nic nie dziwi.
Hej, ty!
To było przecież jasne.
Czym się tu zajmujesz?
Szkolę chłopaków, uczę ich, jak wyrobić sobie stalowe mięśnie. Zajmuję się także więźniami. Jestem dla tych bydlaków jak cholerny ojciec.
Tak dalej być nie może.
Ale przede wszystkim potrafię zmusić ich do mówienia. Wierz mi, wiem, jak każdego skłonić do mówienia.
Brzmi strasznie przyjemnie.
Ale te zawszone tępaki, których tu teraz mamy, nie mają zbyt wiele do powiedzenia. I nie pozwalają mi zająć się tym Gornem.
Możesz mnie przeszkolić?
Pewnie, pomogę ci stać się silniejszym, ale nic za darmo.
Ile chcesz?
Hmm, wychodzisz poza zamek, prawda? Oto moja propozycja. Mój czeladnik Den uciekł podczas ostatniego ataku. Zawsze strasznie łatwo ulegał panice. Ale nie zwiał z pustymi rękami. Zabrał ze sobą zawartość naszej skarbony.
Jakiej skarbony?
Mamy skrzynię, w której przechowujemy zgromadzone rzeczy. To była okrągła sumka. W skrzyni znajdowało się dwieście sztuk złota i trochę cennej biżuterii. Jeżeli przyniesiesz mi złoto, będziesz mógł zatrzymać biżuterię, a ja cię przeszkolę.
Mam coś dla ciebie.
Znakomicie. Jeśli chcesz, mogę cię szkolić.
Wiesz, gdzie skierował się Den?
Jak najdalej stąd. Myślę, że mógł udać się w stronę przełęczy.
Dziękuję.
Innos tych, którzy...
To bardzo pomocne.
No cóż mogę powiedzieć? Nie mam pojęcia, dokąd poszedł.
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
Tak dalej być nie może.
Innos oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
Skąd ty to masz?
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
Skąd się tu wziąłeś? Nie jesteś górnikiem ani jednym z moich ludzi. No, słucham.
Przeszedłem przez przełęcz.
Przełęcz? I udało ci się przez nią przedostać? Na Innosa!
Naprawdę?
Ciekawym, czemu najemnik chciałby tak ryzykować. Czego tu szukasz?
Że o tym nie wiesz.
Przybywam na polecenie lorda Hagena. Mam mu dostarczyć dowód na istnienie smoków.
Doszło do mnie to już.
Zamierzasz więc znaleźć taki dowód, a potem wrócić do bezpiecznego miasta, co?
Coś w tym stylu.
A więc chcę dowodu.
Mnie i tak nikt nie...
Dostanie go. Ale nie odeślę cię do lorda Hagena bez dokładnych informacji o rudzie. Słuchaj, lord Hagen musi się dowiedzieć, jak wygląda sytuacja i ile rudy wydobyliśmy do tej pory.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
W porządku. Co mam dla ciebie zrobić?
Wysłałem trzy ekipy górników, ale żadna z nich nie przysłała mi jeszcze ani bryłki. Udasz się do każdej z nich i wybadasz, jak przebiega wydobycie.
A to tylko gadanie.
Potem napiszę list, który zaniesiesz lordowi Hagenowi.
Tak mi się właśnie wydaje.
Mm, Cóż, chyba nie mam wyboru.
Naprawdę w to wierzysz?
Co dostanę za wykonanie tego zadania?
Taka jest.
Nie zwykłem targować się z najemnikami, ale chyba nie mam wyboru. Zrób o co proszę, a dostaniesz ode mnie pięćset sztuk złota.
To naprawdę nie mój problem.
Ale dlaczego właśnie ja?
Bo potrafisz prześliznąć się przez linię wroga. Moi ludzie nie mieliby żadnych szans na twoim miejscu. A ty już raz pokonałeś tę drogę. To zadanie w sam raz dla ciebie.
Gdzie mam szukać twoich górników?
Weź tę mapę. Zaznaczyłem na niej dwa rejony, w których prowadzimy wydobycie.
E, to tylko
Gdybyś miał jeszcze jakieś pytania, porozmawiaj z Parcivalem. On powie ci wszystko na temat górników.
Chcę, żebyś wypuścił na wolność Gorna.
To niemożliwe. Popełnił wiele przestępstw i musi za nie odpokutować.
Nie mogę go wykupić?
Cóż, istnieje taka możliwość, ale jego wolność będzie cię drogo kosztować. Tysiąc sztuk złota. To moja cena.
naprawdę nie mój problem.
To dużo pieniędzy.
A Gorn dużo narozrabiał. Przynieś mi pieniądze, a ja puszczę go wolno.
To było oczywiste od dawna.
Lepiej zostawię to w spokoju.
Chwila! Garond domaga się tysiąca sztuk złota za uwolnienie Gorna.
Niezła sumka. Mogę dorzucić dwieście pięćdziesiąt sztuk z mojej kieszeni.
Tak mi się właśnie wydawało.
Zrobiłbym to inaczej.
Słyszę o tym po raz pierwszy. Przyszło mi to.
Chwila! Na czym polega twoje zadanie?
Jestem oficerem strategicznym króla. Aktualnie podlegam wielmożnemu kapitanowi Garondowi. Jesteśmy ostatnimi paladynami na zamku. Pozostali albo uciekli, albo polegli. Naszym zadaniem jest doprowadzić tę ekspedycję do szczęśliwego końca. I tak też uczynimy. Na Innosa tak uczynimy.
Mam dla ciebie wiadomość.
O co chodzi?
Twój brat nie żyje.
Mój brat? Innos wystawia mnie na ciężką próbę. Mój brat zginął jako jego oddany sługa. Ta wiadomość przeszyła me serce jak strzała. Jedynie w modlitwie odnajdę siłę.
Wybieram się w okolice kopalni.
Uważaj, to nie przelewki. Przede wszystkim postaraj się odnaleźć paladynów. Dowodzą trzema grupami. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej na ten temat, porozmawiaj z Parcivalem.
Jak wygląda sytuacja?
Musisz odnaleźć krety i rudę. Potem zastanowimy się nad drogą odwrotu.
Co możesz mi powiedzieć na temat kretów?
Zebrałem trzy grupy. Marcos, Fayet i Silvestro to paladyni nimi dowodzący. Grupa Marcosa skierowała się do starej kopalni, prowadzona przez starego kopacza Grimesa. Dwie pozostałe grupy wyruszyły razem. Jergan, jeden ze zwiadowców, doniósł mi, że rozbili obóz niedaleko Wielkiej Wieży.
Wiesz, jak mogę dostać się na teren wydobycia?
Nie ma żadnej bezpiecznej ścieżki prowadzącej do doliny. Droga głównym szlakiem wydaje się jednak mało rozsądna. Trzymaj się z dala od lasów i unikaj orków. Niech Innos cię prowadzi.
Z którą grupą kretów poszedł Diego?
Diego, ten skazaniec, jest w grupie paladyna Sylwestra.
Chcę wykupić Gorna.
Dobrze. Idź do Gerolda i powiedz mu, że z mojego rozkazu ma wypuścić więźnia.
Przyszło mi to do głowy. Trudno mi w to uwierzyć.
Niektóre problemy same się rozwiązują. Powinien był wiedzieć lepiej.
Nie wiem już, w co wierzyć. Mówią to i owo.
Uwolnij Gorna. To rozkaz kapitana Garonda.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Już przekazano mi taką wiadomość.
Mnie nie musisz o to pytać.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Proszę, oto klucz. Możesz wejść do środka.
Trudno mi w to uwierzyć.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów. Naprawdę sądzisz?
Nie tak, jak mówisz. Trudno być tego pewnym.
Dość tego wylegiwania. Jesteś wolny.
Najwyższy czas, żeby ktoś mnie stąd wyciągnął. Ale w życiu bym się nie spodziewał, że to będziesz ty. Dobrze cię znowu widzieć.
Garond narzeka, że za dużo jesz i nie może sobie pozwolić na utrzymywanie takiego darmozjada.
Skoro już o tym mowa, napiłbym się dobrego piwa. Chodźmy stąd, zbrzydła mi ta cela. Czekaj chwilę, mam tutaj coś, co może ci się przydać. Znalazłem w celi tę zbroję. Jakiś więzień musiał ją tutaj ukryć. Na mnie jest za mała, ale na ciebie powinna pasować.
Dzięki. Zobaczymy się u Miltena.
Jasna sprawa.
Wszystko przez rudę. Ciągle to samo, wszystkim zależy tylko na tej cholernej rudzie.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Ja bym tego nie zrobił.
Nie wiem już, w co wierzyć. Przecież wiedział o tym wcześniej.
Po prostu trzeba odczekać.
Nie mów, że o tym nie wiesz. Przecież wiedział o tym wcześniej.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Nie mówię przecież niczego nowego.
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Czego?
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Możesz zrobić dla mnie broń?
Nie mam na to czasu. Ja tylko kuję broń, a parlaf ją ostrzy.
Nikt mi o tym nie mówi.
Mam własne zdanie.
Wydawaniem oręża zajmuje się Tandor.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Jak praca?
Zajmuję się kuciem oręża dla zamkowych rycerzy.
To było przecież
Odkąd się tu znaleźliśmy, wciąż produkuję nową broń.
Człowiek nie wie, komu wierzyć.
Będzie nam potrzebna.
Taka jest
Pokażemy tym przeklętym orkom, jak smakuje stal naszych
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
mieczy. Ej, parlaf, pamiętaj, żeby dobrze naostrzyć te miecze.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Tacy orkowie potrafią być naprawdę
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
twardzi.
Ja...
Tak mi się właśnie wydawało.
Hej!
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
Nie rozumiem w ogóle, czego on tak przejmuje.
Hej, co u ciebie?
A jak ci się wydaje, całe dnie spędzam przy toczydle, ostrząc broń. Wczoraj Engor znów zmniejszył nam racje żywnościowe. Jak tak dalej pójdzie, pozdychamy z głodu.
Jeżeli on sam
Chyba że wcześniej powybijają nas orkowie. Tak czy siak, niemiła perspektywa.
naprawdę w to wierzysz?
Kim jest Engor?
Którzy nie
Engor zarządza zapasami i przydziela racje żywnościowe.
No, człowiek nie wie.
Co tydzień mniejsze. Jasne, można się z nim potargować, ale do tego trzeba mieć gotówkę.
Sam na to nie.
A ciebie na to nie stać?
Z tego, co tu zarabiam, starcza najwyżej na kilka rzep.
Gdzie znajdę tego Engora?
Wszystkich tych,
Jest w komnatach rycerzy.
Tak dalej być nie może.
Dostaniesz się tam przez najbliższe otwarte przejście obok kuźni.
Naprawdę w to wierzysz?
Jego czyny były sprawiedliwe.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Hej, ty!
Ach, więc to ty jesteś tym człowiekiem, który przekroczył przełęcz.
Tak.
Wspaniale, jestem Engor. Zajmuję się tą ekspedycją. Tylko sobie nie myśl, że możesz dostać cokolwiek za darmo. Z drugiej strony, jeśli masz w kieszeniach trochę złota, zawsze jestem gotów ubić jakiś interes.
Podobno to ty jesteś odpowiedzialny za rozdzielanie racji.
Zgadza się. A co? Może mam cię jeszcze nakarmić? Jeśli czegoś chcesz, musisz za to zapłacić, jak cała reszta.
Być może będę mógł pomóc.
Hmm, pewnie. Czemu nie? Przyda mi się pomoc.
Co jest do zrobienia?
Nasze zapasy żywności są niewielkie. Szczególnie potrzeba nam mięsa. Zatem jeśli mógłbyś dostarczyć nam trochę mięsa, surowego lub gotowanego, szynki lub kiełbasy, bylibyśmy ci bardzo wdzięczni. Co ty na to? Pomożesz nam?
Nie martw się. Przyniosę ci mięso.
Dwa tuziny sztuk mięsa pozwoliłyby mi napełnić kilka głodnych brzuchów. Wróć, kiedy już zdobędziesz mięso. A teraz muszę wracać do pracy.
Hej, ty! Proszę, przyniosłem ci coś.
Przyniosłeś wystarczająco dużo mięsa. To powinno wystarczyć na jakiś czas. Ale nie myśl sobie, że cokolwiek dostaniesz za darmo.
Pokaż mi swoje towary.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Doszło do mnie to i owo.
To rzeczywiście.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Ciągle to samo.
Uwolniłem Gorna.
Dobra robota. Zastanówmy się, co dalej.
Co zamierzasz dalej robić?
Wrócić do klasztoru. Zaczekam tutaj jeszcze trochę, ale skoro Gorn znów jest na wolności, mogę się z nim zabrać. Pyrokar musi koniecznie dowiedzieć się o wszystkim, co się tutaj dzieje.
Jak uważasz?
Mam tylko nadzieję, że Lord Hagen właściwie oceni zagrożenie. Wolę nie myśleć, co się stanie, gdy orkowie przekroczą przełęcz.
Zatem bezpiecznej podróży.
Hej, ty!
Słuchaj, dość się już tutaj wynudziłem. Mam wielką ochotę rozejrzeć się trochę poza doliną. Jak się przedostałeś przez przełęcz?
Znalazłem ukrytą ścieżkę, która prowadzi przez opuszczoną kopalnię.
Świetnie. Zaczekam na właściwą chwilę, a potem dam stąd nogę.
W takim razie idź na farmę Onara. Znajdziesz tam Lee i jego chłopców. Na pewno ucieszą się na twój widok.
Tak zrobię. Dzięki za cynk.
Jeszcze się spotkamy.
Możesz na to liczyć.
Tak jakbym nie miał wystarczająco.
No widzisz, już mi lepiej.
Mnie i tak nikt nie słucha.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Mnie to już nic nie dziwi.
Nie zasłużył na coś takiego.
To było oczywiste od dawna.
Słyszałem.